Zadanie 54. Zbiór zadań CKE. Dany jest graniastosłup prawidłowy czworokątny o krawędzi podstawy A oraz wysokości H. Wpisano w niego ostrosłup prawidłowy czworokątny w taki sposób, że krawędzie podstawy ostrosłupa i graniastosłupa pokrywają się. To jest tutaj. Zaś górny wierzchołek ostrosłupa jest środkiem podstawy górnej graniastosłupa. Tutaj. Niech F będzie bryłą powstałą po wycięciu ostrosłupa z graniastosłupa. Dokończ zdanie. Różnica objętości bryły F i objętości ostrosłupa jest równa i są 4 odpowiedzi do wyboru. No to tak, zaczynamy od opisania sobie naszej bryły. Jednej, drugiej, trzeciej. O krawędzi podstawy A, czyli A to jest tutaj. Jest to kwadrat, czyli A też będzie tu. Wysokość graniastosłupa to jest H, jest tu, ale też oczywiście, tu sobie narysujemy szybko przekątne, wysokość ostrosłupa też wynosi H, bo one są sobie równe. To zaczynamy po kolei, będziemy wyznaczać objętości. Najpierw objętość całego graniastosłupa, czyli V graniastosłupa, czyli VG. Oczywiście objętość graniastosłupa jakiegokolwiek to jest pole podstawy razy wysokość. No to w naszym wypadku to będzie VG, to jest pole podstawy, to jest A kwadrat razy H. Odkreślam. No bo to więcej nic nie zrobimy, bo mamy tylko same dane, to są literki. Dalej zapisujemy sobie objętość ostrosłupa. Ostrosłupa. Objętość ostrosłupa z kolei wyraża się wzorem. My sobie zaznaczymy VO jako że ostrosłup. To jest 1/3 pola podstawy razy wysokość, czyli w naszym przypadku VO, no to będzie 1/3 pola podstawy, czyli pole kwadratu a kwadrat i razy wysokość to jest h. Odkreślamy. No i zostaje nam jeszcze VO, czyli objętość bryły F, czyli VF, objętość bryły, to jest co? Od objętości graniastosłupa odejmujemy objętość ostrosłupa, czyli objętość bryły F to Objętość graniastosłupa to jest a kwadrat h odjąć. Objętość ostrosłupa to jest 1 trzecia a kwadrat h, czyli objętość figury F, czy bryły F, może tak, to od jedynki odejmujemy 1 trzecią i to jest 2 trzecie a kwadrat h. To jest objętość bryły F. No ale w zadaniu mamy obliczyć różnicę objętości bryły F i objętości ostrosłupa, czyli V, objętość bryły F, odjąć objętość ostrosłupa. Różnica to oczywiście odejmowanie. Czyli objętość bryły F to jest 2 trzecie a kwadrat h, odjąć objętość ostrosłupa to jest 1 trzecia a kwadrat h. Podkreślam, czyli równa się 2 trzecie odjąć 1 trzecia to jest 1 trzecia a kwadrat h. I gdzie taka odpowiedź jest? 1 trzecia a kwadrat h. Od razu znajduje się to w odpowiedzi A, bo tu jest 2 trzecie, tu jest h do drugiej, tu jest h do drugiej, powinno być a do drugiej, czyli faktycznie a tu jest prawidłową odpowiedzią.